Niedziela Dobrego Pasterza to między innymi okazja ku temu, żeby wspomnieć o tych pasterzach, których opatrzność postawiła nam na drodze. Zwłaszcza o tych dobrych pasterzach, niezłomnych i wiernych, pasterzach uczciwych i szlachetnych. Ale też ta niedziela nas w jakiś sposób powinna zachęcić do tego, żeby modlić się właśnie o takich pasterzy, odważnych i pełnych miłości zarazem. I dzisiaj właśnie można by było wspomnieć wielu takich, którzy złotymi zgłoskami wpisali się i w historię naszego narodu, i w historię Kościoła. Myślę tutaj chociażby o zupełnie niepoprawnym politycznie jezuicie księdzu Piotrze Skardze, którego rok niebawem rozpoczniemy. Myślę tutaj o Augustynie Kordeckim, tym dobrym pasterzu, który stał na straży obrony Jasnej Góry od początku do końca. Myślę tutaj o księdzu Skrupce, który z krzyżem w ręku podczas wojny bolszewickiej zagrzewał polskich żołnierzy w zwycięskiej bitwie. Myślę tutaj o polskim franciszkaninie, Maksymilianie Kolbe, który tak jak dobry pasterz, jako najbardziej szlachetny pasterz, oddał swoje życie za owieczkę, za człowieka, ojca rodziny. Myślę tutaj o niezłomnym kardynale Wyszyńskim, który odważył się powiedzieć non possumus. Nie możemy milczeć, nie możemy się zgadzać z kłamstwem. Myślę tutaj o pokornym, dobrym pasterzu, błogosławionym Jerzym Popiełuszko, tak okrutnie zamordowanym. Można by tę listę przedłużać, ale może niech wystarczy. I módlcie się, żebym kiedyś i ja dołączył do tych dobrych pasterzy. Dzisiaj Pan Jezus w Ewangelii mówi nam o tym, że jest dobrym pasterzem. Mówi nam o tym, jak bardzo Mu zależy na każdej owcy, na każdym człowieku, bez względu na to, kim jest, bez względu na pochodzenie, na wykształcenie, na światopogląd, bez względu na orientację polityczną, bez względu na wszystko.
Chrystusowi zależy na tobie bez względu na wszystko, ponieważ kocha cię jako swoje dziecko i oddał za ciebie swoje życie, bo jest dobrym pasterzem. I On cię zna. On wie o wszystkich twoich trudnościach, wątpliwościach, rozterkach, kryzysach, o chorobach, o niemocy, o uzależnieniach. On cię zna. I zna cię jako dobry pasterz. Nie jako ten, który chce cię wypunktować, ukarać, zemścić się. Nie. Zna cię jako dobry pasterz. Ale dzisiaj również Chrystus w tej Ewangelii pokazuje nam, że obok Niego jest inny, który jest najemnikiem. Najemnik ma to do siebie, że ubiera się w szaty pasterza i próbuje grać rolę pasterza, ale nigdy pasterzem nie będzie. A na pewno nigdy nie będzie dobrym pasterzem, bo najemnik jest najemnikiem jedynie dla własnych korzyści i własnych interesów. Może spróbujmy porównać dobrego pasterza i najemnika. Dobry pasterz pasie owce, prowadzi je na żyzne pastwiska. Najemnik doi owce i strzyże, podnosi podatki, robi cięcia budżetowe, likwiduje ulgi. Izajasz powie o dobrym pasterzu, że jagnięta bierze na swe ramiona, a owce karmiące prowadzi łagodnie. Najemnik ustanawia ustawy eutanazyjne, żeby wytępić nieproduktywne owce. A jagnięta niszczy już w łonach ich matek w imię tak zwanego prawa kobiety do własnego dziecka. Bo w końcu najbardziej opłacalna rodzina dla państwa to rodzina bezdzietna, powie najemnik. Dobry pasterz uczy mądrości. Dlatego, że człowiek mądry wie, jak żyć. Człowiek mądry potrafi właściwie wybrać. Człowiek mądry jest człowiekiem myślącym. Najemnik zaś będzie ogłupiał reklamą, idiotycznym systemem edukacyjnym, promującym debilizm, bezideowość i intelektualną miałkość. Bo jemu nie zależy na owcach. Jemu zależy na ludziach bezmyślnych, którymi w sposób dowolny będzie mógł manipulować.
Dobry pasterz wychowuje w karności swoje owce. Bo cóż to jest za ojciec, który dziecka swojego nie karci, powie nam mędrzec Syrach w biblijnej księdze. Najemnik lansuje bezstresowe wychowanie w imię idei rób ta co chce ta. Dobry pasterz karmi swoje owce zdrową paszą, bo chce, aby owce miały życie. Najemnik legalizuje narkotyki, bo chce truć i zabijać. Dobry pasterz zastawia stół dla swoich owiec. Już zastawił. I za chwilę po raz kolejny powie: bierzcie i jedzcie z niego wszyscy. To jest moje ciało, które za was jest wydane, będzie wydane. Najemnik chce się jedynie dopchać do koryta. Dobry pasterz daje odpocząć na łąkach zielonych. Najemnik czyni z owiec niewolników, zmuszając je do pracy za najniższą krajową w Dzień Pański, a nawet i w największe święta państwowe, chociażby 3 maja. Dziś do 67 roku życia. Ale jak się poprawi stan służby zdrowia, to może kiedyś w przyszłości do 80. Dobry pasterz, jak usłyszeliśmy w Ewangelii, życie swoje oddaje za owce. Najemnik bawi się życiem swoich owiec. Dba jedynie o własne interesy i interesy swojej partii, wyprzedając majątek narodowy, dojąc owce ile wlezie, by mieć na podwyżki dla swoich ministrów i politycznie poprawnych sługusów w komercyjnych stacjach telewizyjno-radiowych. Ustanowione w listopadzie ministerstwo w ciągu jednego miesiąca wydaje 1 000 000 złotych na nagrody dla swoich urzędników. I jednocześnie martwi się, jak to bardzo dużo kosztuje państwo religia. Dobry pasterz zna swoje owce. Zna je wtedy, kiedy są zdrowe i mocne i nie zapomina o nich, kiedy kuleją i słabną. Najemnik zna swoje owce jedynie w pewnych okresach, a potem to już nawet patrzeć się na nich nie chce. Bo co go to obchodzi, że ktoś musi wyżyć za 750 zł renty czy emerytury.
Dobry pasterz oddał życie na krzyżu, wyniszczył się do końca dla owiec. Najemnik chce usuwać krzyże, bo mu przypominają o dobrym pasterzu i że jest najemnikiem, który przyszedł po to, żeby kraść, zabijać i niszczyć. Dobry pasterz pozwolił się rozszarpać wilkom, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Najemnik, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka. Umywa ręce i wydaje ciała ofiar swoich owiec w obce ręce. Owce dobrego pasterza będą słuchać jego głosu, głosu prawdy płynącego z Ewangelii. Owce najemnika słuchają reżimowych mediów, plugawych i podłych, karmiących naród kłamstwem liberalnej propagandy, w których na słowo patriotyzm, ojczyzna i Kościół dyżurni dziennikarze dostają wymiotnych odruchów. Dobry pasterz ma swoje owce. Ale Chrystus mówi jeszcze, że ma inne owce. I te też chce przyprowadzić do swojej owczarni. Owczarnia Chrystusa jest otwarta dla każdej owcy, dla każdego człowieka. Również dla najemnika, który czasami ubiera garnitur dobrego pasterza. Dobry pasterz mówi bardzo delikatnie i subtelnie, bardzo cicho, niekrzykliwie. Dlatego trzeba włożyć dużo wysiłku, żeby usłyszeć głos dobrego pasterza. Kochani moi, jesteśmy wszyscy dziećmi Bożymi. Jak usłyszeliśmy przed chwilą w drugim czytaniu z listu świętego Jana. Wszyscy nazwani zostaliśmy dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. Ale trzeba nam sobie odpowiadać, przynajmniej od czasu do czasu. Czy słuchamy głosu dobrego pasterza, czy najemników ubranych w pasterskie szaty.